Tylo.
Ja też godam 2 złote polskie, ale tu coś nie w porządku. Jak chciałem mieć syna kształconego w kunszcie stolarskim, a on jeszcze dobrze się ma, to wszystkie sprawy, które trzeba było, powinien załatwić. Kto tu ma co jeszcze do gadania w tej sprawie?
Ja, bracie cechmistrzu, my tego syna Plisowego będziemy egzaminować. Jak on nie jest w porządku, to wicie, że możemy nie dać mu glejtu. To syn nie zda.
To nie będzie po Bożemu, niech tu powi ręczny.
Ja miałem gadać, to godołem. Ja myślę, że tylko brat cechmistrz mogą. Co on powi, to będzie.
Racja, racja.
Dobrze godo.
Bracia cechowi, tu trzeba mieć dobry pomyślunek. My znamy ojca, my znamy Plisa, jaki on jest. No trochę skąpy, dobrze się ma, ale co tu winien syn, który u majstra robił 4 lata i dobrze się wyrobił. Więc ja bym chciał, żeby mój podcechmistrz Jaskuła egzaminował Terminatora, a my będziemy słuchać i wydamy sąd.
Bracie cechmistrzu, cos leci i to, co wy godocie, będzie szlachetnie załatwione. Niech podcechmistrz egzaminuje terminatora.
Ja też tak godom.
Ja też.
No to bracia cechowi, będziemy zaczynać. Podcechmistrz Jaskuła będzie egzaminował, kancelista Witowski weźmie 2 złote od pieczęci, a Kołek weźmie wosk i zaniesie do naszej ławki cechowej w kościele. No to teraz zaczynajmy. Lepianka, wołajcie.
Chodźcie, chodźcie.
My tu zebrani uchwaliliśmy, że wy, Plisie, dacie 3 funty wosku tego pierwszej klasy i za pieczęć na liście zapłacicie 2 złote polskie. Ale najpierw wasz synek będzie egzaminowany przez podcechmistrza Jaskułę. No i jak? Podoba się?
Jak widzę, bracia cechowi tak uradzili, to widzę, że tak musi być. Tylko ja wiem, że mój syn Jasiek wszystko wie. Ino ja mu zapłacę i wosku im suty poczęstunek, jak widzicie, jest. Ale niech mój syn powie wam, co wie.
Tak, tak, to dobrze. Jasiek, synu Plisa, Szymona i matki Agnieszki z domu Brodowicz. Chodź tu na środek. Będziesz nam mówił, co umiesz. Coś ty za te 4 lata wyniósł od majstra brata cechowego, ręcznego. No, podcechmistrzu, zaczynajcie. Będziemy widzieć, co umie.
Ja tu jestem wybrany przez brata cechmistrza i braci cechowych kunsztu stolarskiego. Do tego, żeby się dowiedzieć, co ty, terminatorze ręcznego Wojciecha, Janie Plisie, synu Szymona i matki Agnieszki z Brodowiczów, wiesz o robocie, której się 4 lata uczyłeś. Ja cię będę tej roboty pytał. Pierwsze to się pytam, jak się robi stół? Ino godaj, jakie do tej roboty będziesz brał narzędzia.
Czy ja się mogę zapytać, jaki to będzie ten stół? Czy nogi to cuny ile szuflad?
To ja widzę, że się znasz.
To jŏ widzã, że sie znŏsz. To gŏdej. Na toczynych nogach bez szufla.
Najpierw bierã deski i płużã na miarę. Pasujã je z klejōm na blat. Potym ôczesã siekierōm na nogi, ôbtocã ich i wysztancujã. Lokfajlym dziury na cargi zrobiã, cargi zaś ôczesã siekierōm. A dalij to blat ôbstrugōm, ôbszlifujã, zagruntuję, zabijã szpungi, dopasujã, ôbczyscã i do malunku stōł gotowy.
To jak na to, bracia? Umie zrobić stōł?
Umie.
Umie. Toście zebrani słyszeli, co tyn terminator gŏdoł. Widać, że cosik umie. Terŏz sie pytōm, jak sie robi drzwi do chałupy filōnkowe?
Bierze sie miarę dziury w chałupie, gdzie majōm być drzwi, i robi sie z bala futrynã na czopy. Potym do futryn dorŏbiŏ sie drzwi. Wyprawiŏ sie fryzã z dwōjki, rabarkiym sztamuje sie lokfajlym i robi sie mu do tego, robi sie mu na miarę filōnki szwajcowane. To sklijŏ sie i kołkuje. Czyści sie, robi felc, kuje sie ich na zawiasy i zamek i maluje. Tak sōm gotowe.
A ty robiłeś takie drzwi?
Robiłem, dla darowych.
A umiesz bez kołki i bez kleju?
Umiã, tak że tyż zrobiłem dla Stōmpora.
Jak żeście zebrani słyszeli, co tyn terminator gŏdoł. A na trzecie to sie pytōm. A na trzecie, to bydzie ta skrzynia. To stańcie, bracie cechmistrzu i bracia cechowi, i ôglōndajcie tã skrzyniã, kerõ, jak ôn mōwi, sōm zrobiōł.
Jak żeście słyszeli i widzieli tę skrzynię, to się was tu zebranych pytam. Czy udał się ten terminator na czeladnika? Bo wy musicie teraz zdecydować po kolei.
Ja gŏdōm, że bydzie z niego stolarz. Jakby chcioł, to ja go mogã wziōńć do siebie na czeladnika. To mu bydã dŏwoł jeść i ôkrywkã, to sie zgodzimy.
Jŏ go tu niy bydã chwalił dużo, boście słyszeli. Dobry chłopak, z dobrej chałupy, a na glejt trza mu dać. I te skrzynie to ja weznã na wiano dla mojej córki. Bo dobrze zrobionŏ i Jaśkowi zapłacã.
Słyszeliście i widzieliście, że chłopak umie, bo chcioł sie uczyć. Niy moje terminatory, co trza ich zawdy pilnować. To glejt mu dać, jŏ za tym.
Jŏ tyż za tym, glejt trza mu dać.
Jŏ tu nojmłodszy, jak widzicie, i mie znŏcie. To ja bratu cechmistrzowi i starszym braciōm niy mogã sie sprzeciwić. I tyż gŏdōm, bo słyszałem, co ôn gŏdoł, to na robocie sie zna. I glejt trza mu dać.
Jak żeście tu słyszeli, do Plisie i wy, Plisino, macie syna jak trza. Nic tu na niego złego nic nie gŏdoł. Ani majster na niego nic nie mówił. Jak żeście tu słyszeli. Glejt napisany?
Napisany, tylko ôd piecyńci te 2 złote polskie.
Co już, to jŏ mu dajã.